Siemanko, zaczynamy kolejną wyprawę. Patrzcie to, czekajcie, a akurat odeszły. Idą tam dwie złodziejki, tu trzecia. Ledwo podjechaliśmy, od razu nam skoczyła na skuter, żeby, żeby coś ukraść. No i jesteśmy na Khao Yai. Wycieczka z ekipą.
W końcu tym razem wam się uda dotrzeć, mam nadzieję.
Właśnie, no, mam nadzieję. Ostatnio tu byliśmy, niestety się nie udało. Właśnie idziemy szukać łódki.
Nie no, dotrzeć się udało, tylko
Nie, właśnie, dotarliśmy, ale bez wycieczki. Będziemy robić wycieczkę po czterech wyspach.
My się zastanawialiśmy, czy, czy jechać z wami, jak drugi raz proponujecie, nie?
Tu jest ogólnie, jak przypływacie, że tutaj dopłynąć płacicie czterysta tajskich batów, no powrót też czterysta, powrót jest o szesnastej, pamiętajcie, ostatni. Później już się z wyspy nie wydostaniecie. E, my teraz płynęliśmy o dziewiątej trzydzieści. E, wynajęcie łódki kosztuje około dwa i pół tysiąca baty, batów. Macie taką wycieczkę cztery godziny, plus dodatkowo musicie dopłacić po czterysta batów za park narodowy. Jak się zatrzymujecie na wyspie, jak ona się nazywa? Ko Hong Island, Hong Island, dokładnie.
Hong Island.
Ale macie także cztery różne wysepki. Bardzo fajna wycieczka, także chcę wam to nagrać, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, bo warto to zrobić po prostu i to można zrobić na własną rękę i fajnie spędzić dzień. No i tak, jak przepływacie na Khao Yai, musicie wiedzieć o tym, że możecie sobie tutaj od razu skuterek wynająć w porcie i tak samo łódki. Taką sobie będziemy brać, o ile jest wolna. Płynie nasza łódź. Tak, bo mówiłem, jak chcecie ją wynająć, to macie tak na około pięć godzin, przypuśćmy, tyle trwa ta wycieczka. O, fajną mamy. Dzisiaj jest Kacprem i Sarą. Dobra, startujemy. Pierwszy przystanek prawdopodobnie będzie to Hong Island, ale zaraz zobaczymy, bo nasz e, kierowca łódki tak średnio mówi po angielsku. Także zobaczymy, jak gdzieś dopłyniemy, to dam wam znać, gdzie jesteśmy. O, przygotował się. No teraz będzie wygodnie. Właśnie rozkłada nam materac. No i teraz mijamy to miejsce, gdzie byliśmy tutaj ostatnio właśnie z Wojtkiem. Ale dzisiaj wygląda lepiej, bo nie ma takiego odpływu. Także później tu jeszcze przyjedziemy. O ile zdążymy. Tutaj podczas tej wycieczki znajdziecie naprawdę dużo fajnych takich malutkich wysepek, gdzie normalnie się ich nie odwiedza właśnie. A tu widzicie, wysepka, kawałek plaży i już ludzie podpłynęli.
No i dopływamy na Hong Island. Dobra, jednak za wejście do Parku Narodowego trzeba zapłacić trzysta tajskich batów, a nie czterysta. Mój błąd. czterysta się na pipi płaci. Tutaj trzysta. Dobra, od razu na wejściu. Tutaj się wchodzi elegancko takim pływającym pomostem, ale tu trzeba zapłacić od razu za wejście. Dziecko sto pięćdziesiąt, dorosły trzysta. Dobra, dlaczego trzeba płacić trzysta za wejście? Nie płacicie dlatego, że to jest jakaś prywatna wyspa czyjaś, tylko płacicie dlatego, ponieważ jest to park narodowy. W parku narodowym nie można latać dronem, chyba że ktoś nie widzi, to wtedy trochę zasady się zmieniają. A z racji tego, że tu jest naprawdę tak pięknie, ee, to ja się postaram polatać, żebyście zobaczyli to z góry jeszcze, jak to wygląda. Tak w ogóle, tutaj też gdzieś idzie na jeden punkt widokowy, jeszcze nie wiemy gdzie, ale go znajdziemy, mamy półtorej godziny czasu, także spokojnie zdążymy. Mam nadzieję. No i popatrzcie, jak jest piękna taka zatoczka. Ogólnie tutaj jak przyjeżdżacie, tutaj macie taką traskę, którą trzeba przejść. Eee, I ta trasa nie jest jakaś daleka, ona ma chyba siedemset metrów, tylko tak idziecie dookoła wysepki i wchodzicie właśnie na ten punkt widokowy. My najpierw idziemy sobie coś zjeść, porobić sobie tutaj foty i później tam pójdziemy, to wam pokażę, bo widok podobno stamtąd jest, ktoś tu będzie płynął, byłby głodny, jest możliwość normalnie sobie kupić obiadek. Żebyście wiedzieli, to nie jest całkiem taka opuszczona wysepka, że tylko się przypływa na widoczki, ale normalnie się tu coś dzieje. No i potem jak sobie przejdziecie tą wysepkę dookoła, to dokładnie tam na górze, nie wiem czy będziecie widzieć, ale są ludzie na takim pomoście. No i stamtąd jest właśnie niesamowity widok. Podobno, jeszcze nie byliśmy, dopiero się dzisiaj przekonamy pierwszy raz, czy tak jest i wam pokażemy. No i dobra, i tu wchodzimy na ten, na tą trasę. Tu jesteśmy dokładnie, musimy tak sobie przejść. I tutaj na górę. Ciekawe, jak w ogóle będzie wyglądała ta trasa. Jesteśmy w klapkach i się zastanawiam, a tam trzeba dość wysoko wejść. Patrzcie, Evacuation Road. Wiadomo przed czym, przed falą. Tylko ciekawe jak. <laughs> Ciekawe, gdzie by się tam wchodziło.
Coś to chyba nie zagrało. W tej serii nie dość, że będę chciał wam mówić właśnie o różnych ciekawych rzeczach, które wam się tu przydadzą, jak będziecie chcieli wyjechać, wyprowadzić albo cokolwiek innego, przyjechać na wakacje sobie, e, pokazać wam te ciekawe miejsca, ale też chcę wam pokazać dużo fajnych wysepek, które są po prostu tutaj dookoła Phuket i nie tylko. E, na pewno przygotuję taki odcinek, dlaczego Phuket jest najlepszą wyspą do przyjazdu pierwsza z Tajlandii. To będziecie mieli na pewno i to prawdopodobnie już niedługo, bo chcę wam pokazać i powiedzieć o rzeczach, o których dużo osób nie wie, bo na przykład dużo osób się mnie pyta, gdzie pojechać pierwszy raz, którą wyspę wybrać, czy to wybrać Bangkok, czy coś innego. I ja wam właśnie przedstawię z mojej strony, jak to wygląda, co ja uważam, ale to już niedługo. Jak na razie bardzo przyjemnie się idzie. Fajnie przez dżunglę.
I, i też jeszcze nie chciałam iść dalej i poszliśmy na
Patrzcie, jak to pięknie to wygląda wszystko. No i dobra. I teraz się wchodzi tutaj.
Wy młodzi to dziesięć.
<laughs> Cześć, cześć, pozdrawiam. Wchodzimy do góry.
czterdzieści pięć minut.
Co? To szybciutko wejdziemy. O. W ogóle to, co wam pokazywałem, ten trail, to szliśmy sobie po prostu. Myśleliśmy, że idziemy do miejsca, gdzie chciał wchodzić do góry, a przeszliśmy tylko dookoła i wyszliśmy znowu na plażę. Ale było spoko, ładne skały. No. Trochę schodów do zrobienia, ale podobno warto. To podobno jest najlepsze miejsce tutaj, jak się przypływa na tą wyspę. Widać widok trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła. No ładnie, ładnie, ładnie.
Warto. Wspinaczki, a nie jest taki straszny jak.
Ja nie wiem, co napisał, że czterdzieści pięć minut.
A to już tu?
No tak.
No to wchodzimy jakieś siedem.
No nie, no, no, no mniej niż dziesięć to na pewno.
No ja liczę.
Aha, siedem chodziło. No, sześć.
Sześć na razie, ale nie, powiedzmy, że tam kawałeczek.
No ale to już, tu już jesteśmy na górze, no to sześć minut. Nie wiem, czterdzieści pięć.
No to dziesięć.
czterdzieści pięć to było z podziwianiem widoków, z odpoczynkiem, z grillem. <laughs> I dopiero zejście na dół. No bo nie wiem, serio. Także nie słuchaj, jak ktoś się przestraszy tego znaczka, nie przejmujcie się tym w ogóle. Kłamstwo. No i tak, jak wejdziecie na górze, no to tak, to co wam wcześniej pokazywałem, to macie ładny widoczek tu w jedną stronę, tutaj w drugą.
Dobra, schodzimy już na dół. Jak wam się podobało z drona? Bo dla mnie super. Na pewno było warto. O, patrz, jaki to jest fajny bar. Na kawkę idę jakiegoś kokoska. Sorry? Sorry? Z takim widoczkiem. Nie no. Bardzo warto tu przypłynąć. Zresztą chyba sami to widzicie. Dla osób, które nie wiedzą, bo niektórzy mogą nie wiedzieć. Ale kokos, ko kokos, <laughs> kokos, kokos to jest najlepszy izotonik ze wszystkich. W ogóle napojów ever. Także jeśli chcecie naturalne nawodnienie, witaminki i tak dalej, i tak dalej, pijcie kokos, jeśli macie okazję. Kokosek w takim miejscu stówkę, sto tajskich batów, dwanaście złotych, z takim widoczkiem bezcenny. <laughs> Z kawką idziemy na obiad i płyniemy dalej. Mamy mieć cztery różne miejsca po drodze. Zaczęliśmy oczywiście od największego, od największej wysepki. Eee, no i płyniemy dalej. Jedna to jest taka moja ulubiona, to wam później powiem, jak już tam na niej będziemy. Wygląda tak rajsko. Ale to tam jest tak naprawdę tylko taka zatoczka, jedna plaża, same palmy. Piękne miejsce. Teraz czas na obiadek, jeszcze zanim stąd wypłyniemy, bo dalej to już nie będzie okazji nigdzie nic zjeść. Ogólnie to tutaj polecam wam po prostu na własną rękę sobie zorganizować ten wypad. No bo fajnie to można zrobić, nie macie presji, że później musicie iść szybko, szybko, bo wszyscy czekają. Tylko zostajecie sobie gdzie chcecie, jak długo. Tylko musicie wrócić na czwartą na Khao Yai, żeby wrócić na Phuket. Pamiętajcie, bo to jest bardzo ważne. Bo jeśli ominiecie tą czwartą godzinę i ostatnią łódkę, to już nie wrócicie w ten sam dzień. E, ale jeśli będziecie chcieli jakieś inne wycieczki z Phuket, to ma, tak jak wam mówiłem, współpracujemy z Tajskim Biurem Podróży, mamy naprawdę super ceny. Odezwijcie się na Instagramie Polacy na Phuket.
No i dobra. Opuszczamy tą piękną wysepkę. Bardzo jesteśmy zadowoleni. Było naprawdę świetnie. Jedzonko też dobre. Płyniemy dalej. Przed chwilą właśnie przychodzimy i jedna taka dziewczyna tak spalona po prostu. No czerwona jak rak. Tak, no konkretnie ją spaliło. Ja mówię, kurde, ale dziewczyna przerąbane. Wyszliśmy tylko na słońce, patrzę się, ty, ja też. <laughs> Ja nie wiem jakim cudem, ale ja cały czas po prostu się palę tym słońcem. Mimo tego, że się posmaruję czymś, to mnie i tak zawsze na czerwono spali. Bo taki mam kolor, taki mam kolor skóry po prostu i no i tak jest. Jakoś się nie przyzwyczaja do tego, ale najlepsze jest to, że jestem tylko czerwony przez parę godzin i później już schodzi to od razu. Jakoś tak dziwnie mnie to opala. Dlatego ja się nie lubię opalać, szczerze mówiąc. Kocham słońce, uwielbiam taką pogodę, ale leżeć na plaży i się smażyć kompletnie nie dla mnie. Przypłynęła nasza różowa landrynka. Płyniemy dalej. Dobra, i teraz wpływamy do pięknej laguny. Zaraz zobaczycie. Nie, Ala, nie zasłaniasz, nie. <laughs> Nie, luzik.
Ja myślałam, że ty chcesz na mnie popatrzeć.
No, no ja tak, ale nie. Nie wiem, czy widzowie. Wszyscy. Czy wolą widoki?
Ale pięknie, Jezu.
No. Pięknie, pięknie.
Wow. Jezu, ten kolor wody.
No i dobra, przypłynęliśmy teraz na kolejną, która się nazywa Lao Lading. Tylko Lao Lading. Jest piękna, tylko kiedyś się tu podpływało z drugiej strony. Teraz to troszkę zmienili.
Ale rybek, patrzcie.
Ale patrzę, czemu ja klapek nie wziąłem? Au. Ła, ja muszę jeść szybko.
No, ale...
A, a. Ła, ła. Ale się załatwiłem. Ła, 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 ła. <laughs> Tutaj ogólnie jak byliśmy ostatnim razem, to się wpływało zupełnie od drugiej strony. <clears throat> I była taka... Ładnie to wyglądało. Ale wydaje mi się, że przez to, że teraz jest sezon i jest tak dużo ludzi, to może po prostu nie pozwalają tam wpływać, żeby, wiecie, nie zagracić tymi łódkami tego. Zrobili z drugiej strony.
Pewnie to ma swój cel. Ale z tej drugiej strony jak się wpływało, było spoko, tylko my wtedy byliśmy, to były tutaj trzy łódki, a nie sto. Patrzcie, to było tak, wchodziło się pięknie, tu stały na przykład dwie łódeczki tylko. No a tu już porobione pod turystów, którzy sobie po prostu snorkeling robią. Już jest troszkę inaczej.
Nie jest to samo.
Niestety czar tego pięknego miejsca prysł.
Ale rozczarowanie.
Ale i tak, co by nie było, no to patrzcie, jak to wygląda. No i tak, i tak jest coś ciekawego. A wiecie, my też jesteśmy troszkę nieobiektywni z tej strony, że my dużo tych miejsc zwiedzaliśmy, po prostu wiecie, jak nikogo nie było, albo były czasy, jakie były, że jeszcze ludzie nie wrócili tutaj.
Nie, ale ja to miejsce pamiętałam naprawdę, było wyjątkowe, a teraz...
To miejsce było cudowne. Ale i tak myślę, że ktoś z was jak będzie chciał przypłynąć i tak wam się to spodoba. No i trochę wyczekaliśmy. Wycieczka praktycznie się cała zawinęła. Zrobiło się dużo lepiej tutaj. Jeszcze parę osób jeszcze robi ostatnie zdjęcia, zaraz sobie pójdą. Ale i tak przed chwilą oglądaliśmy z Alicją zdjęcia z tego, co to byliśmy ostatni raz. No to jednak troszkę inaczej wyglądało. Ale czy warto? Na pewno. Podpowiedź dla was. Jak będziecie sobie brać taką wycieczkę na własną rękę, pamiętajcie, żeby zamienić kolejność. Że przypływacie sobie i zaczynacie właśnie tu od Kololading, Kolaolading i dopiero później płyniecie dalej.
Wolała Lading.
Bo jak wycieczki są i wszystkie zaczynają się od tamtej strony i po kolei wpływają, no to widzicie, przyjechaliśmy tutaj, był full. Teraz nie ma tu prawie nikogo. Parę osób pojedynczych. Także zdecydowanie lepiej powiedzieć kierowcy, że to po prostu wymiksowo, a, po, a on i tak popłynie tak, jak wy chcecie. No bo co mu zależy? Nic. I tak zrobi tą samą trasę.
Tak, żeby po prostu nie robić tego utartego schematu, który oni mają, który robią wszyscy.
I my.
I my zupełnie, nie wiem, przypadkowo nie pomyśleliśmy o tym. Ostatnio jak tu byliśmy, to zrobiliśmy właśnie inaczej, od razu tu przypłynęliśmy.
No tak, no to było pierwsze miejsce, gdzie byliśmy.
No.
Ja nie wiem, czemu tam popłynął dzisiaj. Aha, bo ostatnio tam nie byliśmy. Jakoś tak. Ale i tak fajnie. Teraz jeszcze wracamy na Kao Yao. Na Ko, Ko Yao Yai.
Oja,
Pamiętajcie, chy się nie wymawia. Tylko mówicie, to dalej jest full. Musimy poczekać. No, płyniemy tam, jeszcze chcemy sobie wziąć tylko jakiś skuterek tak na godzinkę i objechać trochę wyspę. Żeby pokazać Kacprowi, że Tajlandię za starych lat jak wyglądała, że wszystko takie, wszystko takie inne. Nie skomercjalizowane. Jak teraz na tych dużych wyspach. <coughs> Pamiętajcie, warto tu się zatrzymać na noc.
<coughs> Ale też taka rzecz jest. My na przykład chcieliśmy sobie dzisiaj wziąć w hotel i musieliśmy, inaczej nie było wyboru za bardzo. Był jeden jakiś taki nieciekawy za pięćset złotych, no albo już taki fajny za chyba tysiąc trzysta wychodził. I było w ogóle chyba tylko siedem hoteli do wynajęcia na całej wyspie. Także pamiętajcie, że jeśli będziecie to planować, zaplanujcie sobie wcześniej, wynajmijcie sobie coś na jedną nockę i zostańcie sobie na Koh Yao Yai na noc, bo warto. Piękne miejsce.
Yeah, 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 yeah. Say it ain't so. I'm letting go. You tell me you love me, but baby, me know it ain't true. Because you left me here, the on this lonely avenue. Yeah, you smile for a minute, then you switch again. Hard to come for life, you're for a friend. Too late for all the arguments, this heart is now broken.
I jak tam nasz wyjazd dzisiejszy? Wreszcie się udał, co?
Super! Tak. I w ogóle wzięliśmy od tego pana numer i dodamy do naszego e-booka, żebyście mogli już przyjeżdżając tutaj mieć wszystko dogadane, także.
Tak, no bo naprawdę był fajny gościu, ogarnięty.
No. Cena dobra, bardzo fajnie ogarnięty taki.
Tak. I cena tak naprawdę, sprawdziliśmy w Łuku, jak byliśmy tutaj trzy lata temu, nie zmieniła się od tego czasu w ogóle, jest cały czas ta sama cena.
Tak, dokładnie. Ale w ogóle powiem wam, że zabrakło nam jeszcze takiej godzinki, żeby sobie przejechać się tutaj przez wyspę.
No.
Bo naprawdę ta wyspa jest świetna i troszkę żałuję, że jeszcze tego nie mieliśmy.
No, no moim zdaniem,
Ale mamy tutaj pół godziny z Phuket, więc my tu będziemy przyjeżdżać regularnie.
no. Moim zdaniem właśnie to, że o czwartej odpływa ostatnia łódź, to jest trochę bez sensu, no ale...
O, Sara już zdążyła przyjechać.
Yeah, you smile for a minute, then you switch again.
O, podwiózł ktoś. Super.
Hard to come for life, you're for a friend. Too late for all the arguments, this heart is
Kończymy naszą wycieczkę.
Było super.
Super było, nie? Mi się też podobało.
Naprawdę.
Fajnie spędzony dzień. Ale mnie tak zjarało. Jestem po prostu bordowy, ale to normalne w sumie. Nic nowego. Znaczy, ale mi zawsze się ze mnie śmieje, że się opalam na raka, nie raka, na pomidora. <laughs> Na pomidora. No i mówię, że to jest początek bycia brązowym. Akurat po drodze się zatrzymaliśmy i zobaczyliśmy tajski markecik. Także coś sobie tutaj zjemy ciekawego. Zobaczymy, czy będzie coś takiego. O, już wiadomo, że są kurczaczki jakieś.
O, może będą te ceny ostatnio.
No, może gdzieś będzie. Widzieliście jakieś parówki na, na patykach? O, fioletowej parówki to nie widziałem jeszcze. Ciekawe. Przepyszne, polecam.
Kocham tajskie markeciki takie z jedzeniem.
Fajne to jest, że my już jakby, to już jest tak bardzo dom, że ja w takim miejscu się czuję jak u siebie, a nie jakbym była w jakimś egzotycznym, no nie?
No, zdecydowanie.
Tylko że tak jakby normalnie.
Najlepsze jedzonko. Tak, jeszcze jakieś warzywka znajdziemy do domu od razu na obiad na jutro. O, jest koperek. To ogórki może zrobimy.
Tak, tylko wiesz co jest najgorsze, do ogórków potrzebne są te kwiaty, a
Może znajdziemy coś jeszcze. Koniec dzisiejszego odcinka. To była naprawdę świetna wycieczka. Bardzo dobrze się bawiliśmy. A wam serdecznie naprawdę bardzo polecam. Jeśli będziecie na Phuket szukać jakiejś fajnej alternatywy na jakąś wycieczkę taką, którą możecie sobie sami zorganizować, to to będzie idealne. A jeśli po prostu ktoś z was nie chce tego organizować na własną rękę, woli, żeby bus go odebrał po prostu spod hotelu, odwiózł na łódkę i wszystko, żeby było po kolei, no to zapraszamy na Polacy na Phuket na Instagramie. Załatwimy. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję.